Nie noś, bo przyzwyczaisz. Ale jak przyzwyczaić dziecko do czegoś, co ono zna już z brzucha mamy? Przytulanie, noszenie, kołysanie to coś, co jest naszą cechą gatunkową. Zamiast regulować nasze napięcie walką, ucieczką bądź chowaniem się, tak jak robią to gady, ssaki mogą ukoić swoje tętno oraz zmniejszyć stres na skutek bliskiego kontaktu z innym osobnikiem swojego gatunku. Tylko u ssaków wyewoluowały takie szlaki nerwu błędnego, które pozwalają na regulację tętna oraz stresu poprzez takie kojące czynności jak przytulanie, dotyk, kontakt wzrokowy i generalnie bliskość. Ten uspokajający efekt pozwala na zachowanie cennej energii, buduje bliskie relacje oraz ustanawia silne więzi międzyludzkie, dzięki czemu nasz gatunek przetrwał w przeszłości. A więc gdy następnym razem ktoś powie Ci nie noś, bo przyzwyczaisz, powiedz, że nie da się przyzwyczaić, ponieważ jest to coś, co znamy, coś, co należy do naszego gatunku. A jeśli Cię zaciekawiłam, zaobserwuj po więcej.